Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez dwunastą lekcję, to niestety już ostatnią, tutoriala dla początkujących w tworzeniu aplikacji w Bubble. I dzisiaj zrobimy sobie coś ciekawego. Jak już mamy użytkowników i mamy ich zalogowanych, zobaczmy sobie, zróbmy preview. Tu jesteśmy zalogowanym jakimś użytkownikiem. Widzimy przycisk logout, więc ktoś tutaj już jest zalogowany. To zrobimy sobie coś takiego, że będziemy mogli polubić jakieś notatki i wyświetlić te polubione. Tak jak, nie wiem, w Bookingu na przykład. Widzisz sobie jakieś rezerwacje, jakieś fajne hotele, zaznaczasz niektóre opcje, które Ci się podobają, żeby później sobie wrócić do tego. Tutaj zrobimy podobnie. Nasz użytkownik będzie miał listę ulubionych notatek. Ale zacznijmy najpierw od prostej rzeczy. Wyświetlimy tylko tę notatkę, którą lubi najbardziej. Więc żeby coś takiego zrobić, przejdziemy do naszej bazy danych i doda-, rozwiniemy trochę, rozszerzymy definicję naszego użytkownika. Dodamy mu pole best note, czyli najlepsza notatka. I to będzie po prostu typu notatka. Tu przypniemy mu notatkę. I ktoś taki, jak będzie chciał sobie coś polubić, będzie musiał kliknąć w ikonkę z, e, z tą konkretną notatką. Więc zmniejszmy tutaj trochę na te wszystkie elementy, abyśmy zmieścili jeszcze ikonkę na polubienie takiej notatki. Więc dodajmy sobie tutaj i wrzućmy jakąś ikonkę. Tu jest ikonka. Dajmy, żeby to było może jakieś serce, takie puste, że jeszcze ktoś tego nie lubi. Jak ktoś to kliknie, to będziemy chcieli dodać tą notatkę do ulubionych rzeczy, więc odpalmy to. Jak ktoś kliknął w, no, w tą ikonkę, to zrobimy na obecnym użytkowniku, czyli account current change, make changes to current user i zmienimy mu takie pole jak właśnie best note i ustawimy to, co jest current cells note. Zróbmy preview naszej aplikacji i zobaczmy, czy coś takiego działa. Więc wybierzmy sobie jakąś notatkę, kliknąłem w tą notatkę drugą i zobaczmy teraz, czy w bazie danych coś się zmieniło. Wchodzimy w naszych użytkowników. Zobaczcie, best note jest wypełnione dla naszego użytkownika. Tutaj jest taki brzydki szlaczek, bo to jest po prostu I D. Każdy element w bazie danych ma swoje unikalne I D. Jak tutaj wejdziemy w naszego użytkownika, zobaczcie, ten użytkownik też ma unikalne I D. I taka notatka też ma jakieś unikalne I D. My po prostu sobie zrobiliśmy relację, połączenie między użytkownikiem a notatką. Te połączenia są za pomocą I D. Jak skopiujemy sobie to I D, I przejdziemy do naszych notatek i zrobimy searcha, to znajdziemy dokładnie tę notatkę, którą kliknąłem tutaj, czyli notatkę drugą. I to, co jest ciekawe i bardzo przydatne, to to, że możemy zmienić sobie takie primary fields, czyli to, po czym, co jest dla nas głównym elementem w wyświetlaniu takich różnych rzeczy. I na przykład dla notatki możemy ustawić, żeby głównym elementem była zawartość. Te, jak ustawiamy primary fields, to dobrze, żeby one były unikalne, aby łatwiej nam było rozróżniać, o którą notatkę nam chodzi. Bo jakbyśmy dali dwie takie same notatki, to nie bylibyśmy w stanie rozróżnić, której notatki szukamy. Ale teraz, jak przejdziemy w użytkowników, to zobaczymy, że nasz użytkownik wybrał sobie notatkę drugą. Nie I D jakieś tam, tylko konkretnie notatkę drugą. On tak naprawdę wybrał nam notatkę o tym I D, które miał wcześniej i wszystko, co jest z tym związane. Ale tutaj tylko wyświetlamy, żeby nam było łatwiej, że to jest notatka druga. Jak byłoby wiele takich notatek dru-, drugich, to naprawdę nie wiedzielibyśmy, czy on lubi tą notatkę, która została zrobiona w czerwcu, czy w maju, czy w październiku, czy jakąkolwiek inną. Ale jeżeli to jest unikalne, to wiemy dokładnie. Na pewno I D jest unikalne, ale to jest bardziej czytelne. Dobra, mamy już dodawanie notatek. Udało nam się zrobić ulubioną notatkę. Możemy ją jeszcze wyświetlić. Zadajmy sobie tutaj tekst i możemy sobie wpisać my the best note is i tu możemy wpisać tą konkretną notatkę. A kto ma tę notatkę? Obecny użytkownik, ten, który jest teraz zalogowany, więc current user best note. Tu wyświetlimy sobie content, czyli zawartość naszej notatki. Zobaczmy, jak to wygląda. Kliknęliśmy sobie w notatkę drugą i jest notatka druga. Klikamy notatkę piętnaście. Teraz notatka piętnasta jest naszą ulubioną notatką. To, co jeszcze możemy zrobić i co chcieliśmy zrobić na początku, no to tak jak mówiłem, jak w Bookingu. Chcesz sobie zaznaczyć fajne miejsca, a dopiero później przejrzeć i przyjrzeć im się dokładniej, więc nie zaznaczasz tego najfajniejszego, bo to byś po prostu od razu zarezerwował, tylko zaznaczasz listę fajnych rzeczy. Więc zmieńmy teraz, że nasz użytkownik może zaznaczyć listę takich notatek. Więc wróćmy do naszej bazy danych. Zmienimy definicję naszego użytkownika. Usuńmy tą ulubioną notatkę, a dodajmy mu listę notatek. To będzie jakieś faj ulubione notatki i to będzie, będą po prostu notateczki, ale lista, więc zaznaczamy sobie tego checkboxa. OK. I mamy nasze notatki. Teraz nasz żaden użytkownik nie ma zaznaczonej ulubionej notatki, no bo to jest nowe pole, jeszcze nie zdążyliśmy nic poklikać. Więc wejdźmy jeszcze w nasz design i teraz jak ktoś kliknie sobie w tą ikonkę, Czyli weźmy ikonkę i jak ktoś nią kliknie, to zmieni sobie miejsce na, i tu widzicie, świeci na czerwono, no bo nic nie ma takiego, usunęliśmy tą best note, więc Bubble nie wie, co tu ma wpisać, więc usuńmy ten warunek i zmienimy sobie takie pole jak favorite notes, czyli to, co przed chwilą zrobiliśmy. I co możemy zrobić z taką listą? Możemy coś z niej usunąć, coś do niej dodać, możemy nadpisać listę, ustawić nową, dodać całą listę do listy, usunąć całą listę z tej listy i wyczyścić naszą listę. My robimy po prostu dodanie, więc ktoś jak kliknie sobie w notatkę, to doda tą notatkę. Więc current cells note będzie dodane. Więc zróbmy preview i zobaczmy, jak to wygląda. Mamy naszego użytkownika, kliknął sobie w to i w to. Nic tu się nie dzieje, ale zobaczmy, czy stało się coś w bazie danych. Więc wracamy do bazy danych, odświeżamy nasze dane i widzimy, że nasz użytkownik ma ulubione notatki, właśnie te dwie, które przed chwilą kliknęliśmy. Więc żeby było jeszcze ładniej, wyświetlmy sobie te notatki. Więc usuńmy ten text box, który tutaj jest źle działający, bo nie ma czegoś takiego jak best note. I wyświetlmy sobie powtarzającą się grupę, a to dlatego, że powtarzająca się grupa jest bardzo dobrym narzędziem do wyświetlania list elementów. Zmieńmy sobie, żeby tu była full list, type of content to będą po prostu notatki, a źródło danych no to są ulubione notatki naszego użytkownika, więc nasz użytkownik, current user, favorite notes i wyświetlimy sobie text box, który wyświetli nam zawartość tych notatek. Tekst, tutaj będzie current cells note content. Preview i mamy naszego użytkownika, którego ulubione notatki to jest ta i notatka trzecia. Dodajmy sobie jeszcze tą notatkę X X X i zobaczcie, od razu się pojawia. Co jeszcze można tu ciekawego dodać? No, wypełnić to serce oczywiście, czyli jak ktoś już kliknął tą notatkę, no to żeby wiedział, że ona jest polubiona przez niego. I nie tylko tu na tej liście, tylko też tutaj na tych serduszkach, aby drugi raz jeszcze tego nie klikał. Jak klikniemy jeszcze raz, to to jest też ciekawe w Bubble, że to dodawanie działa tak, że nie da się dwa razy dodać do tej samej listy tego samego elementu. Jak on już tam jest, to po prostu tam będzie. Nie będziemy mieli zduplikowanych elementów. Zobaczcie, klikam cały czas ten element, a tutaj nie dodaje on się już dalej do listy. On już jest tam dodany, więc się nie duplikuje. Więc zróbmy jeszcze wypełnienie naszego serduszka. Zrobimy to za pomocą warunku, więc kliknijmy w conditional i zróbmy coś takiego. Jeśli nasz użytkownik, current user favorite notes, jeśli nasz użytkownik w tych ulubionych swoich notatkach ma już tą obecną notatkę, którą teraz sobie tu klika, current cells note, to wtedy zmieńmy sobie ikonkę. Ikon i zmienimy sobie na oto zamalowane serduszko. Więc zróbmy preview naszej aplikacji. Zobaczmy, jak ona wygląda. Patrzcie, już kilka serduszek jest zamalowanych, bo kilka notatek już jest yy, polubione. Więc jak klikniemy jeszcze jedną, to zamalowujemy serduszko i dodajemy kolejną notatkę.
I tak tym łatwym sposobem zrobiliśmy sobie relacje między różnymi tabelami, zaczęliśmy wyświetlać różne rzeczy i działać na naszych ikonkach, pięknie wypełniać serduszka. Niestety to ostatnia lekcja z tego tutoriala, ale nie ostatni filmik, który ja będę nagrywał, więc zapraszam Cię do kolejnych moich, te, moich materiałów, a teraz bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę. Cześć!